Jak powstały rośliny? Początek roślin to tak jak początek wszystkich innych żywych organizmów, środowisko wodne, które chroniło przed tymi wszystkimi zewnętrznymi zagrożeniami. Na początku troszkę historii, jak w ogóle powstały pierwsze organizmy żywe. Początek to oczywiście organizmy typu bakteryjnego, ponad trzy i pół miliarda lat temu. Tak, życie na Ziemi już ma ponad trzy i pół miliarda lat. I po ponad miliardzie lat zaczęły pojawiać się, a raczej wyewoluowały cyjanobakterie, czyli sinice, coś podobnego do współczesnych sinic. Było to około dwóch miliardów dwustu miliardów lat temu. I te organizmy miały bardzo ważną umiejętność. Były zdolne do fotosyntezy. W pewnym momencie jakaś komórka, no może nie jakaś, była to taka komórka, która stała się przodkiem współczesnych komórek jądrowych, no ale ta komórka wchłonęła sinice. Sinice prowadzące fotosyntezę. I stał się to taki odpowiednik współczesnych chloroplastów właśnie w tej komórce. Komórka też ta, czy jej następcy, wchłonęła też oddychające tlenowo bakterie, które spełniały, zaczęły spełniać funkcję mitochondriów. I w ten sposób pojawiły się komórki jądrowe. Coś, co było prawdziwym skokiem w przód. Komórki te produkowały tlen, były samożywne i zaczęło następować coś bardzo ważnego. Te komórki produkujące tlen doprowadziły do tego, że po setkach milionów lat zaczął zmieniać się skład atmosfery, w której zaczęło być coraz więcej tlenu. Kolejnym etapem były organizmy wielokomórkowe. Organizmy, które z biegiem czasu zaczęły posiadać wyspecy-, przepraszam, wyspecjalizowane komórki, które razem zaczęły tworzyć tkanki. I tak około miliarda dwustu milionów lat temu pojawiły się pierwsze wielokomórkowe rośliny, czyli zielenice. Zielenice, które możemy odnaleźć w skamieniałościach, dlatego uważa się, że to były te pierwsze wielokomórkowe rośliny. Co ciekawe, zwierzęta pojawiły się dopiero około trzystu milionów lat później, więc to rośliny były pierwsze. Oczywiście te pierwsze rośliny wielokomórkowe zaczęły rozwijać się jak na razie w wodzie. Ekspansja na ląd zaczęła się od takich bardzo prostych roślin, bardziej przypominających takie pnącza, bardzo delikatne, a ich wyróżnikami były zarodniki. Były to psylofity, wątrobowce, takie pierwsze pierwotne rośliny naczyniowe. Nie miały one jeszcze systemu korzeniowego, rozmnażanie wymagało wody. Tymi roślinami były ry-, ryniofity, wątrobowce, mchy, a później pierwotne paprotowce. I oczywiście ten rozwój dalej postępował. Te rośliny się zmieniały i to było czymś bardzo szybkim. Na lądzie pierwsze rośliny pojawiły się najprawdopodobniej pomiędzy czterystoma a pięciuset milionami lat temu. Może bliżej nawet tej dalszej wartości. Może już pół miliarda lat temu zaczęły pojawiać się pierwsze rośliny na lądzie. Na pewno, oczywiście to wynika z tego, co znajdujemy w skamieniałościach, było to wcześniej niż czterysta dwadzieścia milionów lat temu. Ale niestety te rośliny były na tyle delikatne, że na razie tych starszych skamieniałości się nie odnajduje. I o ile jeszcze czterysta dwadzieścia milionów lat temu te rośliny były bardzo proste, to ich ewolucja i rozwój były bardzo szybkie. Już ponad trzysta osiemdziesiąt milionów lat temu ziemię, lądy zaczęły porastać lasy. I to nie jakieś tam zarośla, tylko prawdziwe kilkumetrowe lasy. Lasy, które oczywiście cały czas się zmieniały. I od tych kilkuset milionów lat temu, kiedy pojawiły się na lądzie, to po prostu te rośliny opanowały ląd i spowodowały, że ziemia tak mocno się zmieniła. Co oczywiście też wpłynęło na rozwój zwierząt. Zwierząt, które bez roślin byłyby, no można powiedzieć, dalej organizmami składającymi się z kilku komórek. Więc ten roś-, rozwój roślin, powstawanie roślin było procesem bardzo długim, bardzo skomplikowanym, który trwał naprawdę setki milionów lat. Pamiętajmy, że rośliny i ich przodkowie mocno zmienili świ-, zmieniły świat. Produkcja tlenu, wiązanie węgla, to wszystko spowodowało, że mogło dojść do rozwoju w ogóle życia na Ziemi, na jego, do jego rozwoju w takich bardziej skomplikowanych formach, ponieważ dosyć, że tlen spowodował, że powstała warstwa ozonowa i życie mogło wyjść z głębi wody na ląd, na zewnątrz. Do tego zmiany klimatyczne, to wszystko spowodowało, że to wszystko mogło się rozwijać. A coraz większa liczba roślin, coraz większa możliwości zamiany tego materiału nieorganicznego w materiał organiczny spowodowało, że rozwinęły się też zwierzęta, no i dzięki temu pojawił się również człowiek. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.